Lech Wałęsa zarzekał się ostatnio, że nigdy nie był bufonem, a podobno w taki sposób przedstawił go w swoim filmie Andrzej Wajda. Jaki naprawdę był Wałęsa w czasach pierwszej Solidarności? W specjalnym numerze Fokusa pod tytułem Jasna i ciemna strona Lecha zadaliśmy to pytanie jego ówczesnym współpracownikom, żonie Danucie, korespondentowi amerykańskiego Newsweeka Andrew Nagorskiemu, a także wielu historykom i publicystom. Z tej mozaiki wielu opinii, wspomnień wyłania się portret człowieka o mnóstwie sprzeczności, ale równocześnie niezwykle skutecznego. Andrzej Celiński, który był wówczas szefem gabinetu przewodniczącego Solidarności, mówi o nim naturszczyk, jak Himilsbach, osoba o niezwykłej zdolności rozpoznawania sytuacji. Aleksander Hall dodaje, że rzeczywiście Wałęsa jest człowiekiem wielu talentów, ale równocześnie niedostatecznie pracował nad sobą i być może dlatego zmarnował później prezydenturę. Z kolei Roman Graczyk opowiada o tym, że w pewnym momencie w czasie okresu stanu wojennego Kościół zwątpił w Wałęsę i w tym czasie dzięki niezachwianej wierze Jana Pawła drugiego w Wałęsę, no, jego powrót do wielkiej polityki stał się w ogóle możliwy. Jednym słowem mnóstwo ciekawego materiału, wspomnień i analiz i jeżeli chcecie Państwo dowiedzieć się, czy naprawdę Wałęsa skoczył przez płot, co podarował przyszłej żonie na pierwszej randce, dlaczego tak trudno z nim przeprowadzić wywiad, rozmawiać o historii, czy wreszcie o zarzutach o współpracy w latach siedemdziesiątych z S B, po prostu sięgnijcie po specjalny numer Fokusa.